Siemanko wszystkim, ja jestem Kador, a to jest kolejny odcinek z gry Euro Truck Simulator dwa. Dzisiaj będę wieść ciągnik rolniczy do Neapolu, czyli w sumie będzie to pierwszy taki typowo transport rolniczy, chyba w E T S dwa od dłuższego czasu mi się wydaje. I jest to akurat ciągnik, którego chyba wcześniej nie wiozłem w E T S dwa. W sensie, bo mi się mogą trochę mylić też te ciągniki, które przewozimy jako ładunek tutaj w E T S dwa z tymi, które przewozimy w A T S-ie, bo one się trochę różnią jednak wyglądem. Aczkolwiek mi się wydaje, że akurat tego tutaj jeszcze nigdy wcześniej nie wio-, nie wiozłem, czyli on jest na gąsienicach i jest koloru niebieskiego. Ja chyba kiedyś wiozłem, choć mówię, może mi się mylić z A T S-em, że wiozłem takiego, który imitował ciągnik marki Challenger, czyli też był na gąsienicach i był takiego żółtego koloru. Też Case'a wiozłem, ale to chyba w... Nie, Case'a nie pamiętam, czy w E T S-ie, czy w A T S-ie, serio, to mi się myli. Ale mi się wydaje, że tego akurat tutaj niebieskiego jeszcze wcześniej nie wiozłem. Dobra, w sumie już mniejsza o to, nie będę mu poświęcać tutaj, nie będę dywagacją na temat tego, czy ten ciągnik już wcześniej wiozłem, czy też nie, poświęcać jakiejś dłuższej części tego odcinka. Więc czas przejść, a nie, jeszcze nie przejdę teraz do tematów, które mi zadawaliście, gdyż chciałbym poruszyć dwie takie kwestie. To nie są takie stricte tematy, tylko bardziej takie, taka odpowiedź na wiele komentarzy, które pojawiają się w, pod filmikami po prostu. Taka zbiorcza odpowiedź. Po pierwsze, to sporo komentarzy czasami, wiecie, jak już zebrać je, z, wiecie, z, pod kilku, z kilku odcinków jakby zebrać z tych komentarzy, to wiele osób pisze, na przykład Kador, czemu nie wyłączysz sobie ogranicznika prędkości? Albo Kador, czy ty w ogóle wiesz, że w tej grze jest coś takiego jak blokada, no po prostu jak ogranicznik prędkości, który ci ją ogranicza do dziewięćdziesięciu na godzinę i że możesz wyłączyć. Słuchajcie, sobie zdaję bardzo dobrze sprawę z tego, że zarówno tu w E T S dwa, jak i w A T S jest coś takiego jak ogra-, ogranicznik prędkości. I właśnie dlaczego ja cały czas jednak z tym ograniczonym, z tym ogranicznikiem prędkości jeżdżę. Pamiętam, że kiedyś, właśnie jak to były moje początki grania w E T S A dwa, nie nagrywania, to jeszcze było sporo przed rozpoczęciem nagrywania z E T S A dwa, jak były moje początki w ogóle grania w tę grę, to pamiętam wtedy jeździłem sporo, prakty-, praktycznie chyba cały czas z wyłączonym tym ogranicznikiem.
Czasami zdarzy mi się go wyłączyć, kiedy chcę na przykład jakąś trasę przed nagrywaniem odcinka zrobić bardzo szybko, bo załóżmy, kurczę, jak wiecie, wychodzą aktualizacje do tych gier, do E T S-a, do A T S-a, to cofa po prostu ciężarówkę do najbliższego garażu. A na przykład mój garaż jest w Warszawie, a bym chciał sobie pojeździć w Hiszpanii. No, co ja gadam, Hiszpanii jeszcze nie ma, ale będzie. We Francji, o. Chciałbym sobie pojeździć i nagrywać odcinek. I co? Jest nowa aktualizacja, wychodzi i mnie cofa znowu do Warszawy. Ja muszę kiedyś kupić w końcu ten garaż gdzieś na zachodzie Europy, jeszcze tego nie zrobiłem. No ale załóżmy, że jest taka sytuacja, no to wiecie, to jest jednak kawałek z Warszawy do takiej Francji i żeby szybko to przejechać po prostu poza odcinkiem, żeby móc już czym szybciej coś z tej Francji nagrać, to sobie wtedy wyłączę ten ogranicznik, żeby móc czasami rozwinąć większą prędkość. Ale na odcinkach, a ogólnie generalnie jeżdżę z włączonym i na odcinkach również jeżdżę z włączonym, bo szczerze mówiąc, ja coś czuję, że więcej osób by, by pisało kador włącz ogranicznik prędkości, gdybym miał go wyłączonego, niż teraz yy, yy, ile osób mi pisze, żebym go wyłączył, kiedy mam go włączonego. Jak jest, jakoś tak jest, wiecie, po prostu mam wrażenie, yy, jedna rzecz realniej, bo nie zapierniczam tą ciężarówką nie wiadomo ile, a z drugiej strony bezpieczniej, no bo właśnie nie zapierniczam tą ciężarówką nie wiadomo ile, jak to da się rozpędzić, wiecie, z tym ogranicznikiem wyłączonym do ponad stu, chyba nawet czterdziestu na godzinę. To kurczę, a jak wiecie, jak nie mamy ładunku w ogóle, to jeszcze lepiej, to jest przyspieszenie ciężarówek też wtedy niezłe. No i to jest już niebezpieczne, serio, można łatwo, o kurde, zgasiłem ciężarówkę niechcący, łatwo można wtedy na jakichś zakrętach się nie wyrobić i tak dalej, więc dlatego ja generalnie jednak jeżdżę z tym ogranicznikiem prędkości w sensie włączonym i nie zamierzam tego zmieniać. Się trochę, trochę się rozgadałem, przyznaję, więc teraz druga rzecz, a raczej krótsza, czyli często są, nie no, no może nie aż tak często, ale zdarzają się komentarze w stylu kador, wrzuć w opisie modyfikacje, na jakich grasz, albo wymień modyfikacje, z których korzystasz. I tu odpowiedź krótka, nie korzystam w E T S ie dwa z żadnej, absolutnie żadnej modyfikacji. Chyba nie planuję, chociaż nie wiem, bo wiecie, jakoś dobrze mi się tu gra bez. I w sumie może kiedyś się zainteresowałbym jakimiś modyfikacjami. W chwili obecnej raczej po prostu nie. Choć mówię, kto wie, czy w przyszłości jakoś mnie nie najdzie jednak nagranie z właśnie tymi yy, modyfikacjami. Zobaczę, na razie nie wrzucę wam nic do opisu, bo z niczego nie korzystam. To tak właśnie informacyjnie. Żadnych modów, wiecie, dodających jakieś nowe rzeczy, rozszerzających mapę, czy nie wiem, wpływających na grafikę, czy coś. Nie, nic, zero, absolutne zero. To nie farming, gdzie w farmingu mam sporo modyfikacji.
Dobra, więc załatwione zostały te kwestie, które chciałem poruszyć, to teraz może przejdźmy, jeszcze mi trochę trasy zostało, to przejdźmy do tematów, które mi zadawaliście w, w, pod poprzednim odcinkiem po prostu. Dobra, to czekajcie, ja te tematy tutaj przeczytam, nie chcę spowodować wypadku, więc zawsze wstrzymuję jednak. Tu właściwie jest jeden temat od dwóch widzów, czyli zarówno od Rogalika dziewięć dwa pięć, jak i od Kacpera Musiała. Czy oglądałeś serial Wataha? Jeśli tak, to co o nim, no jaką masz o nim opinię, co o nim sądzisz? Dobra. Oglądałem serial Wataha i polecam, bardzo mi się podobał. Ostatnio właśnie, znaczy ostatnio, no. Na początku roku chyba zakończyła się emisja trzeciego sezonu i oczywiście obejrzałem, bo w sumie Watahę ja zacząłem oglądać, kiedy był tylko i wyłącznie pierwszy sezon dostępny. No potem wiadomo, był długi, w sumie dosyć duży odstęp był między tymi sezonami, bo pierwszy powstał chyba w dwa tysiące czternastym, o ile się nie mylę, a teraz właśnie w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego zaczął się trzeci, no i na początku tego roku się już skończył ten trzeci sezon, czyli jest sporo, trzeba jednak lat czekać na ten serial. To jest niestety problem, tym bardziej, że nie jestem pewien, tutaj nie chcę mówić, ale chyba ten trzeci sezon jest nawet ostatnim, co patrząc na jego zakończenie rozumiem, aczkolwiek trochę szkoda. No ale dobra, przejdźmy do samego serialu. Bardzo mi się ten serial podobał, w sensie on z każdym sezonem był według mnie chyba coraz lepszy, coraz y, lepiej był zrobiony, w sensie od takiej strony czysto technicznej miałem wrażenie, że coraz to jest na wyższym poziomie, y, dobrze był też napisany, w sensie tam wszystko się, wiecie, ostatecznie kleiło ze sobą, co czasami w tych polskich serialach czy filmach to różnie to bywa, ale fabularnie to się wszystko ostatecznie w miarę ze sobą jakoś tam kleiło. Podoba mi się postać na pewno tego Rebrowa. Podobała mi się yy, też na pewno zdjęcia w ogóle, jak tam pięknie zostały pokazane Bieszczady w tym serialu. No świetnie to po prostu wyglądało. W sumie który sezon był najlepszy? Ciężko stwierdzić, bo serio, bo powiedziałem wcześniej, że każdy był kolejny lepszy, więc wypadałoby na to, że trójka. No bo w sumie tak, no trójka już była tak naj, najspójniejsza, według mnie najlepiej zrealizowana, choć nadal mam spory sentyment jednak do tego pierwszego sezonu, bo kiedy wy-, wyszedł ten pierwszy sezon Watahy, to miałem wrażenie, że to był taki trochę początek... Nie, inaczej, liczyłem, że to będzie... Czemu ja to w ogóle pas zmieniam? Liczyłem, że to będzie... że coraz więcej będzie tego typu seriali polskich, w sensie nie wiecie, tam robionych w stylu kurczę, jakieś M jak miłość, Plebania i tak dalej. W sensie jak ktoś lubi, to niech sobie lubi, ale ja tak nie przepadam za tymi serialami i że zacznie się więcej że będzie po prostu więcej polskich seriali, które będą na takim poziomie i tworzone za w miarę jakieś duże pieniądze. No i faktycznie tak się stało. W sensie Wataha mam wrażenie, że był jednym z takich pierwszych seriali, bo później przyszły inne, na przykład takie, które według mnie były naprawdę dobre, jak na polskie seriale to na przykład y, Pakt, Belfer, co tam jeszcze? Y, czekajcie, o Jezu, teraz muszę sobie przypomnieć. Wyleciał mi ten serial z głowy chyba teraz. A, y, Ślepnąc od świateł, o, tak się nazywał, to też chyba H B O właśnie, bo Belfer to już nie. I to mi się właśnie podoba, że coraz więcej się jednak tworzy tych takich polskich seriali, które yy, no widać, że są tworzone za w miarę duże pieniądze, że nie są to, wiecie, takie tam, że nie są tworzone taśmowo i tak dalej, jak wspomniane wcześniej już te, na przykład wziąłem tu po prostu sobie ten M jak Miłość. No i szkoda, że ten trzeci sezon Watahy raczej będzie ostatni, bo serio, już niektórych tam bohaterów naprawdę dało się polubić. No, sporo z nich się w ciągu tego serialu też naginęło, taka jest prawda. Piękne Bieszczady, fajnie się to po prostu oglądało, kurczę, serio. To jeden z, na pewno jeden z lepszych polskich seriali. Według mnie. No dobra, chyba mogę zakończyć temat Watahy i przejść do kolejnego. Czekajcie, tylko przeczytam. No i w sumie kolejny, kolejny temat serialowy, czyli Andrew. Kador, czy oglądałeś serial The Hundred na Netflix? Jeśli tak, to co o nim sądzisz? Pozdrawiam. Również cię pozdrawiam. Kolejny temat serialowy, ale w sumie, kurczę, teraz tyle przez, wiecie, tego całego koronawirusa, tyle wielu ludzi spędza po prostu bardzo dużo czasu w domach i co jest jedną z czynności, które można robić? No właśnie, oglądanie seriali, więc taki trochę, ten temat seriali jest trochę po prostu teraz mocno aktualny. Więc serial The Hundred. The Hundred to ja już oglądam w sumie dużo lat. Ja chyba zacząłem go oglądać jak były, jak już dwa sezony były, czyli nie wiem, on powstał w dwa tysiące... Ojeju. Coś koło dwa tysiące piętnastego mi się wydaje, mogę się mylić, ale mniej więcej. Albo czternastym. Serio, nie pamiętam. Spoko serial, z tym, że mocno taki bym powiedział nierówny. Bo pierwszy sezon był ok, choć tam było takich sporo rzeczy, które mi się nie podobały, ale generalnie był naprawdę dobry według mnie. Też, no i później był drugi, który też był dobry i chyba według mnie może nawet najlepszy był właśnie drugi. I już później się ten serial trochę stoczył, mam wrażenie, tak z tym... No trzeci sezon to jeszcze, jeszcze, ale później już ten czwarty, piąty to po prostu tak trochę już przyznaję się na siłę ten serial oglądałem, ale jakoś nadal mnie to coś, coś mnie trzymało przy tym serialu, ten, ten, wiecie, to, że ten serial był taki postapokaliptyczny.
Jakoś mnie to przy tym serialu trzymało i też dlatego, że niektórych bohaterów polubiłem. Chciałem zobaczyć po prostu, jak to się dalej potoczy, ale kurczę, jakoś już mi ten serial, czwarty, piąty sezon się nie podobał. Potem przyszedł szósty, który sporo nazmieniał i szczerze mówiąc ten szósty mi się całkiem podobał, choć nadal już tam czuć, że ten serial się chyba powinien prędzej skończyć niż później i to w sumie zrobi, ale już ten szósty był taki trochę według mnie lepszy sezon. No tam na pewno w tym serialu niektórych bohaterów da się polubić. Komuś się może bardzo spodobać setting, czyli to The Hundred to jest po prostu sto, grupka stu młodocianych, którzy, w sensie stu nastolatków, którzy ze stacji kosmicznej zostali wysłani na Ziemię, dlatego że na tej stacji popełnili jakieś przestępstwo i a nie wiadomo, czy Ziemia jest do zamieszkania, bo była tam jakaś katastrofa i oni muszą, zostali tam wysłani, muszą tam przeżyć. Wiecie, to brzmi, jak to przeczytałem, zanim obejrzałem ten serial, to tak myślę, o, to może być dobre. Więc to, co ja powiedziałem, to jest takie, wiecie, z grubsza, naprawdę z grubsza opowiedzenie fabuły tego serialu, a przynajmniej jej początku. No i ten opis mnie zainteresował i na początku śledzi się te losy ciekawie, choć tam jest trochę takich rzeczy, które denerwują czasami, jeżeli chodzi o decyzje tych bohaterów, tam naprawdę tak ci scenarzyści to rozpisali, że ojeju. Ale generalnie setting jest spoko, właśnie to mi się podoba, całkiem ten świat, w którym to się odbywa. I z tego co wiem, chyba następny sezon, siódmy, będzie już ostatnim i szczerze mówiąc jakoś nie zatęsknię za tym serialem, bo serio, siedem sezonów i tak ta historia czasami była tam za bardzo rozciągnięta. Ja myślałem, że szósty już w ogóle będzie ostatnim i tak z takim przeświadczeniem go oglądałem, a potem się zdziwiłem, że wow, to jednak siódmy jeszcze ma być. I ten siódmy raczej sobie obejrzę, bo serio, trochę mi ten serial jednak, bo chcę zobaczyć, jak to się zakończy, jak się potoczą dalsze, dalsze losy tych bohaterów. Aczkolwiek nie wpisałbym go raczej na listę takich yy, seriali moich po prostu, po prostu moich ulubionych. To jest jeden z tych seriali, które na samym początku bardzo mocno mi się spodobały. Tutaj na przykład też taki był serial Arrow, parę odcinków się chyba na jego temat wypowiadałem, ale już później każdy kolejny sezon trochę coraz mniej mi się podobał. W przypadku Arrowa do tego stopnia, że go całkowicie porzuciłem, ale jeżeli chodzi o te The Hundred, to jednak jeszcze trochę mu dam szansę z tym ostatnim sezonem, bo jednak ja lubię trochę takie klimaty postapokaliptyczne, a takie w tym serialu są, więc też tam efekty specjalne są całkiem dobre, w sensie jak na... widać, że to nie jest serial, który ma budżet Grotron, ale wygląda to wszystko dosyć przyzwoicie często. Okej, tam muszę zaparkować. I też to jest jeden z takich seriali, w których są bohaterowie, których z początku ciężko naprawdę jest polubić, których się nie cierpi, czasami wręcz nawet, a później tych bohaterów zaczyna się lubić i wręcz mogą się stać czyjąś nawet ulubioną postacią. No takie są zagrywki w tym serialu. Jak ktoś z was to lubi, no w sensie można tego lubić lub nie, ale Tak to właśnie w tym serialu jest. Czekajcie, ja chyba ze złej strony trochę podjechałem, mogłem z tamtej jednak, ale chyba jakoś dam radę tutaj. Ło, stój! Jakoś chyba dam radę cofnąć. Ja pierniczę, ale się musiałem z tym namęczyć, no. No, wstyd aż mi, nie toczcie ze mnie zbyt duże beki po prostu w komentarzach, no, za Chiny nie mogłem jakoś tutaj cofnąć po prostu tak dobrze, ach, dobra, nieważne, to, to mi za bardzo jakoś nie wyszło, ale przynajmniej się udało. Okej, słuchajcie, więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć!